Do pewnej wyspy dotarła grupka szalona. Łódź pełna dzieciaków, banda zadowolona. Płynęli przed siebie tak zadowoleni, bo już wakacji bardzo by chcieli.
Ostatni dzwonek rozbrzmiewa z wielką siłą. Za chwilę wszyscy w marzeniach się rozpłyną. Ostatnie gesty i słowa pożegnania, kilka uśmiechów i kilka łez. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Gorące słońce oświetla nasze twarze. Już chyba pora pakować te bagaże. Błękitne niebo, jeziora, rzeki, lasy, mnóstwo radości, cudowne dni. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat.
Bo wakacji nadszedł czas. Wakacji wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Bo wakacji nadszedł czas. Wakacji wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat.
Wysiedli na wyspie tacy rozradowani, a tu piratów spotkali przy przystani.
Co robicie na naszej ziemi? Jesteście od szkoły bardzo oddaleni.
Przybyliśmy, bo nastało zakończenie szkoły. Świat jest taki piękny i kolorowy. W końcu koniec ze szkolną rutyną. Jesteśmy wszyscy zgraną drużyną.
Wiatr nasze żagle poprowadził daleko. Nasza przygoda rozpoczęła się nad rzeką. Chcemy się cieszyć z wakacyjnej radości i nie myśleć już o szkolnej codzienności.
Ile bym dał za powrót do szkoły? Świat był wtedy taki kolorowy. Oceny czasem nie dołowały, a zarazem bardzo do dalszej pracy motywowały.
Wspaniałe były czasy, gdy chodziliśmy wszyscy do jednej klasy. Różnie to bywało, ale szkołę się kochało. Nieraz dobre oceny się dostawało, nauczycieli kochanych się doceniało.
Wspaniałe były przerwy między lekcjami. Mogliśmy wtedy wymienić się kartami. Zanim piratami zostaliśmy, tyle cudownych planów mieliśmy. Gdybyśmy w szkole zostali i klasy kolejne zaliczali, nie bylibyśmy złymi piratami, tylko wartościowymi osobami.
Czyli lubiliście szkolne czasy, ale nie zdaliście do kolejnej klasy.
Złą drogę wybraliśmy, czego bardzo żałowaliśmy. Dziś jesteśmy piratami, a nie szanowanymi osobami.
Mój pierwszy sukces szkolny był bardzo oporny. Problemy miałam z działaniami, ale pani Ewelina zostawała z nami na zajęciach dodatkowych. Wszystko wyjaśniła, od razu mózg dobrze rozjaśniła. Każdy w szkole miał sukcesów wiele. Zdarzyły się porażki i ciężkie do postawienia cele, ale ważne, by się nie poddawać i problemom czoło stawiać.
Ja w konkursie chętnie udział brałam, mimo że nie zawsze wygrywałam, satysfakcję z udziału miałam.
W szkole czas leci jednak wesoło. Na przerwach potrafiliśmy biegać w koło. Nauczycielka palcem pogroziła, byliśmy trochę źli, że radochę poskromiła.
To wszystko dla bezpieczeństwa i szczerej troski, abyśmy całe mieli swe noski.
Nie ma to jak szkolne obiadki, do kotlecika pyszne sałatki, no i zupy pomidorowe, dla każdego ulubione.
Kiedy źle się poczuliśmy, w domu leniuchowaliśmy, ale jednak za szkołą bardzo tęskniliśmy. Nasi kochani nauczyciele zawsze dawali nam wiedzę i wytchnienie. Mogliśmy polegać na nich całymi dniami, nie bać się ocen i wiedzę czerpać garściami.
To wspaniałe, że macie miłe wspomnienia. Szkoła wiele dobrego w życiu zmienia. Można zdobyć wspaniałe umiejętności i cudowne znajomości.
Szkolne wycieczki na długo zapamiętamy, dużo zwiedziliśmy i to doceniamy. Ważne uroczystości w sercach naszych będą gościć.
Pani dyrektor dobrem swą wspomagała. Nie była obojętna, tylko naszych problemów słuchała. Życzliwością swą zawsze służyła i dla każdego ucznia była miła.
W sekretariacie zawsze legitymację świeżą znajdziemy. Wszelkie papierkowe sprawy bez problemu uporządkujemy. Panie dbające o porządek zawsze wyściskać chcemy. Są życzliwe, mimo że czasem błotem nachlapiemy. Zaginioną kurtkę zawsze z ich pomocą odnajdziemy i przewróconą miotłą chętnie podniesiemy.
Na wakacyjną przerwę nastawiać się trzeba. Serce raduje się aż do samego nieba, ale szkoła pozostawia sentymentów wiele, odwiedzimy jej mur wszyscy razem przyjaciele.
Piraci, zapraszamy do naszej kochanej szkoły. Tam na pewno nie będzie czas stracony. Wsiadajcie w łódź z nami, wiatr pomoże nam żaglami.
My pewien etap mamy już zakończony, ale jak najbardziej zapraszamy w nasze strony. Wiedzę można zdobywać całymi latami. Nauka jeszcze jest przed wami.
Skorzystamy z zaproszenia. Potrzebujemy pamięci odświeżenia.
Zobaczymy szkolne mury? Czy jeszcze nosi się granatowe mundury?
Nie trzeba mieć szczególnego zaproszenia, stroju też specjalnego nie potrzeba. Zapraszamy do naszej szkoły, od września będzie każdy do nauki gotowy.
W łódź waszą wskoczymy i do szkoły od września powrócimy!
Dziś czeka nas przygoda, ruszamy w morze już i z nami na pokładzie nie stanie żaden tchórz. Pod okiem czarodzieja postawić żagle czas, bezkresne morze wita, przygoda wita nas. Hej, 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 dalej cała naprzód. Hej, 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 załączymy się. Hej, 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 płyniemy dzisiaj razem. Hej, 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 marzenie spełnia się. Hej, hej, dalej razem zadanie ważne jest. Hej, hej, pirackim By brykom położyć kres. Nasz okręt płynie po falach, my z niego dumni tak. Bandera nad głowami i wątpliwości brak. Dziś bardzo ważną misję wypełnić przyszedł czas. Beztrosne morze wita, przygoda wita nas. Piratów odszukamy, gdziekolwiek teraz są. Sprawdzimy dziś dokładnie ze czterech świata stron. Krainę nam ocalić najwyższy dzisiaj czas. Beztrosne morze wita, przygoda wita nas. Hej, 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 dalej cała naprzód. Hej, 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 załogo, trzymaj się. Hej, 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 płyniemy dzisiaj razem. Hej, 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 marzenie spełnia się. Hej, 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 dalej cała naprzód. Hej, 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 załogo, trzymaj się. Hej, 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 płyniemy dzisiaj razem. Hej, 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 marzenie spełnia się. O, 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 o.
Szkoła dla każdego jest otwarta, a nauka wiele warta. Zapraszamy do testu krótkiego. Czy nie zapomnieliście języka polskiego?
Gotowi jesteśmy na test wiedzy. Dopingujcie nas, koledzy!
Pytanie pierwsze. Kiedy piszemy wiersze, czy w końcówkach ów, ówka będzie kreskowana końcówka?
Tak!
Piekarze i kolejarze, czy te wyraz przez ży samo skojarzę?
Tak!
Czy stolicą Polski jest Warszawa?
Tak!
Czy hymn polski to Mazurek Dąbrowskiego?
Tak!
Czy najdłuższą rzeką Polski jest Wisła?
Tak!
Ostatnie pytanie. Czy dobry przykład rzeczowników daje gruszka, puszka i pietruszka, a nawet kochana babuszka?
Tak!
Test zaliczony. Zapraszamy w nasze szkolne strony.
Jednak dużo pamiętacie. Śmiało od września zaczynajcie i niczego się nie lękajcie.
Ale dziś wybiła ta godzina wakacji, pora się zaczyna. Pożegnajmy rok szkolny, każdemu serce z dumy rośnie.
Marzenia my wakacje, już wyspę widzę stąd. Tam palmek 80, a panie tańczą hula hop. Muszelek chyba z 1000, nazbieram cały stos, a potem będę pływać o. Wakacje, o, Wakacje, wakacje i już wiem, co zrobię dziś. Już zamki zbudowane, kamienie w słońcu lśnią i wszystkie z koleżanek są tutaj dzisiaj ze mną. Z muszelek mam korale, też tańczę z hula hop i ciągle mnie dogania ten głos. Wakacje, o, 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 wakacje, a, wakacje i już wiem, co zrobię dziś. Będę pływać tak jak ryba, gdzieś na jachcie łódki są, a w głębinach widzę króla, to Posejdon, on ma moc. Wzburzyć może morze, wzburzyć może nawet oceany, tak dobrze mi tam, bo wakacje mam. Wakacje, o, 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 wakacje, a, wakacje i już wiem, co zrobię dziś. Wakacje, o, o, wakacje, a, wakacje i już wiem, co zrobię dziś. Będę pływać tak jak ryba, gdzieś na jachcie łódki sto, a w głębinach widzę króla, to Posejdon, on ma moc. Wzburzyć może morze, wzburzyć może nawet oceany, tak dobrze mi tam, bo wakacje mam.